Cześć, witajcie na kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś y, spróbujemy <laughs> zdobyć Star Tokena z Siege'a. Spróbujemy, <laughs> bo jest naprawdę ciężko. Bo ja nie potrafię grać z Siege'a, nie lubię wręcz. Ale mamy nie najgorszy team, bo mamy El Primo, który robi duży damage. Chociaż nikt nie wyszedł, nikt nie wyszedł środkiem. Spróbuję zgarnąć tego Power Cube'a i ucieknąć. Udało się jakkolwiek. Oni chyba nie ogarniają, bo nie zbierają śrubek i się cofają strasznie, więc chyba to będzie wygrana. Może nawet będziemy mieli cztery śrubki na początku. Nie, czterech śrubek na początku się chyba nawet nie da. Ale mi się zdaje, że to już jest wygrana, bo jak widać, to oni słabo grają, strasznie słabo. No, nie potrafią nic zrobić tak naprawdę. Próbujemy to wbić po prostu, obić to ile się da i tyle. Tego bula weźmiemy sobie tylko. No i zginąłem. No niestety, cztery strzały wystarczyły, aby, abym zginął. No na pewno gdyby inni moi tam pomogli mi trochę nabijać ten e, safe, no to na pewno by było lepiej. Oczy. Nie udało mi się go zabić niestety. Dojdę po śrubkę. Dobra, i tak mamy kolejny level. Kolejnego bota. Więc to już jest na pewno wygrana. Tak mi się zdaje, bo tak jak widziałem, jak oni grają, to raczej, no, jest na przykład El Primo nawet się. Noobs Fest. Ja to jeszcze wejdę, tam dobiję coś, no właśnie. No i to jest tyle wygrana, więc otworzymy sobie Big Boxa i zwykłego boxa, Brawl Boxa. Zobaczymy, może coś wypadnie. Oby. Fajnie by było, jakby coś wypadło ciekawego. Nie wiem, czy nawet... Nie, dwóch nie zdążę. Nie, nie zdołam nabić dwóch. No nie zdołam, więc otworzymy sobie Brawl Boxa. Tutaj no nic nie ma tutaj na tym boksie. Ale było pięćdziesiąt golda, więc spoko. I będą cztery rzeczy, są trzy rzeczy, więc jest szansa. Zobaczmy, jest max i zobaczmy. Jest coś nowego! Nie wierzę w to. Jest Star Power do Daryla, ale fajnie. Star Power, Boże, gadżet. No ciekawie, ciekawie, to byłoby <laughs> bardzo fajne. Naprawdę, tego się nie spodziewałem wręcz. Mamy nową rzecz do Daryla. Gadżet. I z tego co wiem, on jest bardzo fajny na Haste'a chyba. Na Haste'a albo na Siege'a, bo bardzo dużo zadaje. Nie, możemy go sobie wypróbować. Tutaj, o, Friendly Game'a sobie stworzę. Na Siege'u to może nie, ale sobie weźmiemy Haste'a. O nie, to chciałem kliknąć Haste'a. Na przykład, yy, gdzie jest? Weźmy sobie to. Ogarniemy sobie, zobaczymy, jak to działa. Nie patrzyłem, jak to działa jeszcze. Znaczy wiem, jak to działa, tylko nie wiem, jaki to damage konkretnie zadaje. Może właściwie jakiś fajny i wtedy by było spoczko. Mm. Czy ktoś tu środkiem wyszedł? Tak, wyszły. To był El Primo. Ja spróbuję tutaj wjechać. Nie wiem, w środku. Nie, to trzeba tak dobrze ustać strasznie.
Nas bot podjechał. dwa tysiące osiemset po możemy obić. Szkoda, że nie możemy się ruszyć z tym. O kurde, to nasze działko obija strasznie. No to nas obijają wszyscy. Ale mi się zdaje, że ten gadżet nie będzie najgorszy nawet na zwykłe starcie czy coś takiego. No to powinien być bardzo dobre. Spróbujemy zaraz tam wjechać. Jeszcze raz to robię. O, teraz trzy tysiące pięćset zadałem, więc bardzo fajny damage. Na pewno będę go używał. Ale to było ciekawe. Liczyłem może na jakąś nową postać, ale jednak jest... Mm, są punkty. Znaczy punkty, jest... Yy, yy, gadżet. No. Zobaczymy. Zagram sobie teraz Penny na tej mapce. Hard Rock, coś tam. Mine chyba. Bardzo fajna mapka. No, może nie na takie postacie jak teraz są. Chociaż Bibi tutaj może podjeżdżać. Ja tu sobie pójdę prawą stronę, bo wiecie, mój kolega trochę nie chciał mi się iść na prawo. Ale będę miał tu... A tutaj Spike może dostanie damage, nie dostał damage. O kurczę, ona mnie tu ściągnęła na mnie kłopoty już. Ale co ja zrobiłem? Mogłem auto, auto jamować po prostu. Uuu, ale co zrobił ten Spike? Przewidział przyszłość. Wiedział, gdzie wyjdę. Dostałem hita. tysiąc pięćset, dobra. O nie, czemu ją przyciągnął? Jeśli nie przyciągał gości, to by tak takiego damage by nie dostał. Bum. A to już nie ma wieżyczki, dobra. Strzelić? Nie, nie udało się. Spróbujemy strzelić? Nie. Będziemy obijać? Tutaj spróbujemy strzelić. O, fajnie damage. A, dostałem damage od Penny. O, ten Spike ma lowa. Jakby nasz Gene potrafił przyciągnąć go tam, no to by było bardzo fajnie, ale nie Penny, gościu. Chociaż Spike'a to by było ciężej trochę przyciągnąć, mi się zdaje, bo jednak on ma damage straszny. Tam jakaś bańka poleciała, chociaż to może tutaj nasz... Nie. Nasze działko nic nie zrobi, więc nasza Penny raczej tutaj nic nie zrobi tak samo. Nie wiem, w tym sezonie mam jakiś problem z, nabijania, z nabijaniem postaci. Naprawdę. No i ciężko jest niektóre postacie mi nabić, nie wiem czemu. Na przykład taka Penny, w tamtym sezonie chciałem ją nabić na sześćset, już byłem bardzo blisko, żeby ją nabić na sześćset, ale się nie udało i trochę mnie zdenerwowało to. Ja nie powiem, że nie. Mam dwadzieścia i mi brakuje dziesięć. Czyli... Dobra, Ginowi tutaj muszę czterdzieści nabić. Więc chyba bierzemy tak i gramy po prostu. I zobaczymy. To jeszcze jednego Brawl Boxa otworzę w tym odcinku. <laughs> Mini opening. Mapa jest na pewno nie na Gina, ale zobaczymy. Bo na pewno nim będzie najłatwiej nabić cokolwiek. Tutaj spróbuję na górę pójść, tu będą dwie osoby.
Jest tu Pamka i jest Poco. Nie, bo jak ja to rozwalę, to... Nie, nie mam szans z nią. Ona mnie dojeżdża już teraz. Ojaj, no ja nie umiem jakoś dzisiaj grać też zbytnio. Nigdzie mi nie idzie tak szczerze. W żadnej grze, ale zobaczymy, może, może zagram po prostu Brawl Balla. Bo Brawl Ball jest zawsze spoko. Mamy Sprouta. Mamy Underdoga też. Zaraz zobaczymy, jak to się będzie tutaj grało na Underdogu. Ale to obijamy gościa. On ma demy, zaraz będzie miał ulta, więc tutaj raczej na spokojnie. Nawet nie musi zostawiać. Po co to zostawiłeś, gościu? O, jeszcze nie tą osobę przyciągnąłem, no to już w ogóle. No mógł tego nie zostawiać na pewno, bo teraz mamy problem. No właśnie. Mógłby zostawić po prostu dalej, kiedy my mieliśmy piłkę, bo my mieliśmy piłkę tu, więc mógł zostawić tamtą ściankę po prostu. I by już wyszło lepiej. Dawaj, zabij go. Ja spróbuję tu się przykampić na chwilę. I zobaczymy. Tu wyjdzie. Dobra, dostaje damage, nawet spory. Została tylko ta Max. Mm. Max też zginęła. Ja mam ulta. Mogę spróbować jakoś wykorzystać? Ojej, czemu to nie weszło? Dlaczego? Ja mam nie farta strasznie. Trzeba tam jeszcze bliżej podejść po prostu. Chłopcu tutaj, ojejku. Podeszła, dwa hity sprzedała, już jest po mnie. Próbuję kogoś tak przyciągnąć, żeby tutaj coś rozwalić. Fajnie niespodziewane przyciągnięcie dostał. Nie! Jak on mi to... Nie! Ale użył idealnego ulta wręcz. Nie, zastawili się już. No niestety, no ten mecz chyba będzie znowu przegrany. No nie wiem, dzisiaj mam jakąś złą passę w graniu. Niestety. Kurczę, się idzie zdenerwować na tą grę. Się nie da nic wygrać. Tutaj nasz Sprout zginął. Jeszcze go spróbujemy przy- Co? No nie, wyhealował się na maksa jeszcze. <laughs> Ale ja mam nieszczęście, na underdogu jeszcze przegrałem, to już w ogóle. Nie wiem, spróbuję jeszcze raz zagrać po prostu. Zobaczymy, może coś się uda. Ja już jestem zły na tą grę. No jeszcze mamy Mortisa, no to w ogóle słabo trochę. Tam jest B, która będzie go kontrować na pewno. Jeszcze ja dostanę dwa hity.
Dobra, ona zginęła. Tu mi się zdaje, że ten Mortis nas może ogarniać jakoś. Jakoś tą grę może ogarniać. Co? Wow. No to popisowy trik, jak widać. Chciałem ją przyciągnąć, żeby zostawiła tę piłkę i wrzuciła sobie do bramki. No ale ja mam teraz jakieś lagi zdobyłem. Świetne. Kurde. Proszę mi się nie lagować. Come on. Proszę mi się nie lagować. No mówię, nie no. Ajajaj. I co ja mam teraz zrobić, jak mam taki dzień? No co ja mam zrobić? No nic nie zrobię. Dobra, teraz to zwiniemy sobie i uciekniemy. Dobra, fajnie. Zmordowała trochę ulta, my tu gdzieś tam sobie robimy. Ona ma duży, ona dostała duży damage, come on. Bibi mogę mnie przyciągać. Ajaj, mogę mnie trafić. Jak on jej nie zabił? Jak on jej nie zabił? On był sam na nią. Ma dziewięćdziesiąt siedem H P, to przecież to był czysty strzał. Hmm. Szkoda to. A mogło to się potoczyć na pewno lepiej, dobra, przyciągniemy ją po prostu. Dobra, on jakoś ulta w miarę fajnego. Ojejku, ale damage dostał. Mogę zginąć, dobra. Zabijemy się oboje. Ale o, ten Barley, no co on robi ten Barley? No nic nie może trafić. No come on, no taka gra. No i nie wiem, ja mogę już po prostu płakać tutaj i tyle i no. Więc yy, to było wszystko. Jeżeli mi się uda coś trafić z tego boksa, to po prostu zrobię zdjęcie screena i wstawię tam. Więc na razie, cześć i to by było na tyle.